Eliminacje Mistrzostw Świata 2026. Jak wygląda sytuacja biało-czerwonych, jak wyglądają nasze plany pod kątem kolejnych gier, jeżeli chodzi o zespół trenera Jana Urbana. Jednocześnie też, czy jest realna szansa, żeby Polacy zepchnęli z pierwszego miejsca Holendrów i żeby bezpośrednio awansowali na mundial. Cześć, dzień dobry moi drodzy, tak jak zapowiadałem wielokrotnie, czas pogadać o reprezentacji Polski, czas na biało-czerwone tematy, a więc wraz z tą przerwą październikową na reprezentację będziemy teraz sporo mówić na temat tego, co się może niebawem wydarzyć pod kątem naszych gier w walce o mundial. Dziś troszkę sobie podsumujemy to dotychczas i spojrzymy sobie wstecz na ten półmetek eliminacji. Jednocześnie też spojrzymy sobie na nasze szanse procentowe w kontekście awansu na mundial. Jednocześnie zrobimy sobie taką symulację, takim jednym fundamentalnym pytaniem, czy to jest możliwe, żeby Polska awansowała na mistrzostwa bezpośrednio, spychając z pierwszego miejsca reprezentację Holandii. Na samym początku jednak należy przypomnieć, jak wygląda formuła eliminacji, więc jest oczywiście w Europie 12 grup eliminacyjnych, mistrzowie natychmiast awansują na imprezę, z kolei zespoły, które zajmują drugie miejsca wraz z czterema najlepszymi zespołami mającymi wysoki współczynnik w Lidze Narodów, które nie awansował bezpośrednio, grają w barażach. Te baraże przewidziane na marzec 2026 roku są rozgrywane w formule playoffów, a więc są półfinały, finały i ostatecznie cztery ekipy wyrywają bilet na mundial, a więc łącznie, jeżeli chodzi o stary kontynent, będziemy mieć 16 reprezentantów. No i oczywiście mamy nadzieję, że w tej 16 będzie i Polska, biorąc pod uwagę na naszą powtarzalną skuteczność od 2016 roku, a więc za każdym razem z mniejszym albo większym, chociaż w zasadzie najczęściej to mniejszym powodzeniem jeździmy na imprezę, a więc Francja 2016, Rosja 2018, potem pandemiczne Euro, potem Katar 22, no i Niemcy 24. Mamy nadzieję, że Jan Urban wprowadzi nas w kolejny duży turniej, czy to będzie udany wynik sportowy na samej imprezie, nie wiadomo, być może nie. Natomiast dla nas uczestnictwo na dużych imprezach jest absolutnie sprawą priorytetową. Warto też spojrzeć na aktualną naszą grupę eliminacyjną, jak to wygląda po tych kilku kolejkach. Jak doskonale pamiętacie, rozpoczęliśmy tę zabawę w marcu, potem był mecz czerwcowy i następnie pierwsze zgrupowanie na jesień. Zgrupowanie jakże wyjątkowo i specyficzne, gdyż pierwsze za kadencji Jana Urbana. Natomiast tak wygląda nasza sytuacja po tych kilku kolejkach, doskonale wiemy, radziliśmy sobie przeciętnie momentami, gdyż w marcu chociażby wygraliśmy co prawda dwa mecze z Litwą, a także Maltą, natomiast no, styl mocno, powiedziałbym, nie przekonywał, natomiast najważniejsze oczywiście były wyniki z tej perspektywy, stąd zanotowaliśmy 6 punktów. Potem z kolei przyszła gorzka porażka w Helsinkach z Finlandią, by na koniec podczas tych wrześniowych meczów, a więc naszego absolutnie najlepszego, patrząc na wynik zgrupowania, ugrać 4 oczka, remisując w Rotterdamie z Holandią, czy też wygrywając z reprezentacją Finlandii. By na samym końcu zająć lokatę drugą. Jesteśmy tuż za plecami Holendrów, którzy mają tyle samo punktów, natomiast lepszy bilans bramkowy i to w całej tej dyskusji, w całej tej zabawie jest sprawą absolutnie kluczową, ponieważ warto pamiętać, że na przykład eliminacje do mundialu różnią się tym od eliminacji do Mistrzostw Europy, że tutaj absolutnie czynnikiem determinującym i najważniejszym, poza oczywiście punktami, będzie bilans bramkowy i to gdzieś klasyfikuje zespoły w walce o Mundial 2026. Mówiąc krótko, nie dość, że należy wygrywać, to jeszcze należy wygrywać wysoko i to jest bardzo ważne i myślę też, że z naszej perspektywy, w naszej walki z reprezentacją Holandii o pierwsze miejsce w grupie, absolutnie kluczowym meczem był ten bój Holendrów w czerwcu z reprezentacją Malty, kiedy podopieczni Ronaldo Koemana wygrali z tym rywalem aż 8-0. Co za tym idzie, ich sytuacja w grupie jest mega komfortowa i mimo tego, że zanotowali wpadkę, no bo tak należy definiować jednak to spotkanie z Polską zremisowane w Rotterdamie, z pewnością dla Holendrów smakowało to jak porażka, natomiast oni mają z tyłu głowy coś takiego, że jednak wygrali wysoko z Maltą, mimo tego, że tylko zremisowali z biało-czerwonymi, no to wciąż mają taki komfort wynikający z tego wysokiego zwycięstwa. Natomiast w dzisiejszym materiale sprawdzimy sobie, czy to jest możliwe, żebyśmy wyprzedzili Holandię i co się musi wydarzyć, żebyśmy właśnie Holandię wyprzedzili, poza rzeczą jakby najważniejszą. Obowiązkowo, więc wygrać z tym rywalem w meczu listopadowym, kiedy powolutku będziemy sobie tę eliminację puentować, najpierw rywalizując z Holandią na Narodowym, potem mierząc się z Maltą na wyjeździe. Zanim jednak mówimy sobie o prognozach i możliwych szansach, warto tylko zerknąć na to, jak na teraz, na dzień 7 października wygląda sytuacja nie tylko nasza, ale też pozostałych reprezentacji na Starym Kontynencie. Tutaj korzystamy z grafiki z prognozy z strony Football Meets Data, a więc popularnej strony, która bardzo często analizuje różne historie, czy to jeżeli chodzi o piłkę klubową, czy też reprezentacyjną. I tutaj widać jak na dłoni, że nasi potencjalni rywale w barażach to jest na przykład Słowacja, która aktualnie lideruje w swojej grupie, natomiast bardzo możliwe, że Niemcy zepchną tego przeciwnika i sami awansują bezpośrednio. Do tego to jest Szwecja, Szkocja, Ukraina, Turcja, Węgry, Bośnia, Italia, niestety. Do tego też mamy Walię, Serbię czy też Czechów. Jak to wcześniej też powiedziałem, mamy ekipy z Ligi Narodów. To jest tego klucza byłaby na przykład w grze Macedonia Północna, Północna Irlandia, czy też na przykład reprezentacja Mołdawii. Natomiast wiadomo jak jest, baraż to jest w ogóle inny gatunek, inne rozdanie i to rozdanie absolutnie nowe i tutaj są mecze na życie, o życie, kiedy my będziemy mieć nóż na gardle i trzeba się absolutnie skoncentrować. Natomiast to, co dla nas jest istotne i nas cieszy, no to fakt, że jednak jest szansa zagrać na mundialu, pojechać na imprezę bez gry w barażach, a więc awansując na turniej z pierwszego miejsca w grupie.
To oczywiście łatwe nie będzie, natomiast w dzisiejszym materiale o tym sobie pogadamy, więc co dokładnie się musi wydarzyć, żebyśmy wyprzedzili Holendrów. Jak w tej chwili widzicie, tutaj będziemy sobie symulować wyniki i mówić o tym, co się może niebawem wydarzyć, analizując różne rzeczy, czy to ranking ELO, czy też ranking FIFA. Przede wszystkim pusty szablon symulatora, więc tak to mniej więcej wygląda. Też mam nadzieję, że to jest w miarę czytelne i widoczne. Z lewej strony mamy tabelkę aktualną, a z prawej strony z kolei jest terminarz, a więc tutaj mówimy o najbliższych meczach. Jeżeli chodzi o naszą grupę, tutaj też oczywiście na czerwono zaznaczyłem Polskę, gdyż tak doskonale wiemy, my obecnie w cudzysłowie pauzujemy, jeżeli chodzi o ten pierwszy slot reprezentacyjny, mierząc się towarzysko z Nową Zelandią. Natomiast jeżeli chodzi o nasze mecze, no to jest 12 dzień października i konfrontacja wyjazdowa z Litwą, do tego też spotkania z Holandią u siebie, by spuentować to wszystko meczem z Maltą na wyjeździe. Natomiast nasza sytuacja w grupie wygląda następująco, my jesteśmy na lokacie drugiej, przed nami Holandia, za nami z kolei Finlandia, Litwa, a także Malta. Tutaj też dla jasności, jeżeli chodzi o te wyniki, no to kierowałem się przede wszystkim rankingiem FIFA, rankingiem ELO i takimi moimi prognozami. Przede wszystkim też, no mając nadzieję, że jednak jakimś cudem, być może się uda, wygramy w listopadzie z Holandią. Jeżeli chodzi o garść statystyk i te sprawy rankingowe, a więc FIFA, a także ELO, to w skrócie oczywiście ranking FIFA to jest taka ogólna klasyfikacja, biorąca pod uwagę wszystkie reprezentacje grające oficjalnie w strukturach FIFA. Natomiast ranking ELO wyznacza taką realną siłę, potencjał konkretnego zespołu. I tutaj nie tylko chodzi o drużyny reprezentacyjne, ale oczywiście także o piłkę klubową. Wygląda to następująco, więc tutaj jak w tej chwili widzicie, Holandia jest dużym faworytem naszej grupy w każdej kategorii, a więc mówimy o rankingu FIFA, a także o rankingu ELO, gdzie Holendrzy są odpowiednio na siódmym miejscu, a także na miejscu ósmym. Tutaj też w tych nawiasach dopisałem właśnie taką wartość w tym rankingu ELO. Natomiast jeżeli chodzi o Polskę, my aktualnie w rankingu FIFA jesteśmy na miejscu 36. Jeżeli chodzi o ranking ELO, to jest lokata 42, więc można powiedzieć, że troszkę przekłamujemy system, będąc no jednak kilka pozycji wyżej niż teoretycznie być powinniśmy. Natomiast wiadomo, że warto to interpretować swobodnie i luźno. Jeżeli chodzi o Finów, no to też kilka pozycji oni są niżej w tym rankingu ELO, natomiast teoretycznie niedoszacowana jest Litwa, czy też reprezentacja Malty, więc obie ekipy z absolutnie zerowymi szansami na grę w Mistrzostwach Świata. Jeżeli jednak chodzi o symulację, do tego sobie teraz wrócimy, więc patrzymy na tę pierwszą kolejkę październikową, a więc te mecze, które nas nie dotyczą. Chodzi tutaj konkretnie o te rywalizacje, które w tej chwili widzicie, a więc na przykład spotkanie Holandii wyjazdowe z Maltą, czy też starcie Finów z reprezentacją Litwy. Tutaj sugerowane wyniki, no to nie będę jakoś bardzo odkrywczy, a więc wygrywa Finlandia, wygrywa Holandia. Sytuacja w naszej grupie się trochę zmienia, między innymi Finowie do nas doskakują, mając tyle samo punktów co biało-czerwoni, natomiast tutaj sytuacja jest kluczowa w sprawie bilansu bramek, gdyż Finowie są na minusie. Dalej to są te mecze już z naszym udziałem, czyli Litwa, Polska, także Holandia, Finlandia i tutaj też bez większych zaskoczeń wygrywają faworyci, a więc po 2-0 Holandia i 2-0 Polska. Sytuacja w naszej grupie się zmienia o tyle, że nam Holandia ucieka, mając tyle samo meczów, natomiast o 3 punkty więcej. Oczywiście chodzi tutaj o tę nieszczęsną porażkę z reprezentacją Finlandii. Tutaj też na pewno warto do tego wrócić, zatrzymując troszkę ten symulator, a więc taki mecz kluczowy dla nas, z naszej perspektywy i z perspektywy naszej sytuacji w walce o mundial, to była jednak ta porażka w Helsinkach, która nam mocno pokrzyżowała plany, utrudniła życie, jednocześnie sprawiła, że nie dość, że my musimy z Holandią wygrać w listopadzie, to musimy się jeszcze modlić o to, żeby Holendrom powinęła się noga, żebyśmy oczywiście mieli jakiekolwiek szanse w walce o awans bezpośredni. Wiadomo, że taki szerszy kontekst całej tej sytuacji, jakby już wychodząc poza sport, jest taki, że gdyby nie porażka w Helsinkach, to prawdopodobnie Michał Probierz dalej prowadziłby reprezentację, więc my nie wiem, czy się cieszyć, czy smucić, no bo z jednej strony gdybyśmy nie przegrali, no to być może dalej Probierz prowadziłby kadrę, natomiast ta porażka nieco popchnęła Cezarego Kuleszę do decyzji dotyczącej zwolnienia, chociaż wiadomo, że i tak oficjalna wersja jest taka, że doszło do rezygnacji przez Probierza. Natomiast wracając do symulatora, warto tylko spojrzeć na kolejny mecz i tutaj już mówimy o spotkaniach, które są przewidziane na 14 dzień listopada, a więc już ostatnie spotkania, to jest na przykład mecz Finlandia-Malta czy Polska-Holandia i tutaj oczywiście będąc dużym optymistą zakładam, że Polska wygra, co spowodowałoby, żebyśmy się zrównali z Holendrami punktami, natomiast no finalnie tak, oni byliby przed nami z uwagi na lepszy bilans bramek. Tutaj Finlandia wygrywa z Maltą, a to już w zasadzie nie ma żadnego znaczenia, ponieważ Finowie kończą eliminację tym meczem. No i na końcu Malta, Polska i Holandia, Litwa. No i tutaj też zakładam, że niespodzianek raczej nie będzie i summa summarum zarówno my, jak i Holandia będziemy mieć po 19 punktów, natomiast oni z uwagi na ten zdecydowanie lepszy bilans bramek wygrywają naszą grupę i awansują na mundial. Tutaj teoretycznie, żebyśmy Holendrów wyprzedzili, musielibyśmy wygrać na przykład z Maltą w tej ostatniej kolejce 9-0, 10-0, wówczas no, moglibyśmy teoretycznie mieć szansę na to, żeby pojechać na imprezę. Natomiast gdybyśmy mieli być ultra optymistyczni, ponieważ no i tak ten wynik Polska-Holandia i wygrana biało-czerwonych jest optymistyczna, natomiast gdybyśmy mieli założyć, że te gwiazdy ułożą się w taki sposób, żeby nam się wszystko udało pod kątem walki o mundial, no to musielibyśmy właśnie założyć, że w jednym z tych spotkań na przykład październikowych, a więc w rywalizacjach, czy to z Maltą, czy to z reprezentacją Finlandii, zespołowi trenera Koemana powinie się noga. No i załóżmy taki scenariusz alternatywny, więc jak w tej chwili widzicie, ten wynik zaznaczyłem na kolor żółty, żeby też się jakoś to wyróżniało. Wówczas w tym takim scenariuszu alternatywnym, który oczywiście bardzo byśmy chcieli, no to Holandia remisuje z Finlandią 1-1, a więc tutaj mówimy o stracie 2 punktów, co znaczy, co za tym idzie, zakładając, że tamte wyniki by się powtórzyły, my wygrywamy grupę mając 2 oczka więcej od reprezentacji Holandii. Oczywiście szanse na to są mizerne, ponieważ Holandia gra piłkę dobrą, powtarzalną, natomiast z drugiej strony takim przykładem tego, że pewne sprawy mogą się wymknąć spod kontroli, jest na przykład ta rywalizacja pomiędzy Litwą a Holandią, kiedy najpierw Holendrzy strzelili 2 gole, Litwa zdołała jakimś cudem wyrównać, natomiast finalnie po godzinie gry bramkę strzelił Depay na wagę 3 punktów. Gdyby ten mecz zakończył się remisem, to te dzisiejsze dywagacje raczej nie miałyby większego sensu, bo bylibyśmy wówczas na wygranej pozycji. Oczywiście w założeniu, że wszystkie mecze do końca eliminacji zakończyłyby się naszymi zwycięstwami. Dajcie oczywiście, moi drodzy, znać, jakie są wasze wnioski i przemyślenia, jednocześnie też jak patrzycie na te kolejne mecze biało-czerwonych i na przykład czy jesteście optymistami przed tym meczem Litwa-Polska i czy waszym zdaniem mamy szansę dokonać niemożliwego, a więc wygrać z reprezentacją Holandii, I czy to też jest możliwe, chociaż to jest naprawdę no, mega ciężkie, żeby to zrobić, bo musimy oczywiście liczyć na potknięcie Holandii, żebyśmy awansowali bezpośrednio na turniej, żeby to Holandia grała w barażach, a my żebyśmy się już w listopadzie cieszyli z awansu na Mistrzostwa Świata. Dajcie oczywiście, moi drodzy, znać. Jednocześnie odsyłam do kolejnych materiałów. W dniach kolejnych na pewno pojawią się programy dotyczące zapowiedzi meczu Polska-Nowa Zelandia, czy też Litwa-Polska, a także sobie jeszcze będziemy spekulować i opowiadać o różnych scenariuszach no wraz z kolejnymi meczami, ponieważ będziemy wtedy mądrzejsi co do tego, jak ta tabela się finalnie ułoży, a być może, kto wie, rzeczywiście Holandia się potknie, co nam z pewnością przyniesie pewną frajdę w kontekście walki o mundial. Ja nazywam się Piotr Rzepecki, to jest kanał 365 dni o piłce. To, co teraz możecie zrobić, to oczywiście zasubskrybować ten kanał. Wielkie dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia.